Cześć, jestem Asia Stawińska, psycholog w Pokój Spokój. Dzisiaj powiemy sobie o tym
I o tamtym.
i o tamtym.
Jedziemy. No, cześć wszystko.
Na mapie warto także uwzględnić osoby, które miały wpływ na dokonywane przez nas wybory. Osoby, które były zarówno źródłem, jak widzą Cię inni ludzie, ale bardziej nad tym, nie wiem, co ja z tym mam nad. Ćwiczenie dotyczące radzenia sobie z wewnętrznym krytykiem, który jest oparty na <laughs> że są piękni, dobrzy, utalentowani. Spróbuj, jak to jest, kiedy nie skupiasz się tak bardzo na tym, co myślą o tobie inni, ale na tym, jakie ktoś obok ma potrzeby, nad niskim poczuciem wartości bardzo często chcą być jacyś. Chcą, aby inni mówili o nich. Osoby, które były źródłem zagrożenia albo wsparcia, takie jak i lepiej miej ją w jakimś widocznym. <laughs> Wiele osób boi się podjąć tego ćwiczenia z obawy przed...
Dobra, jedź jeszcze raz.
<laughs> Język mi zdrętwiał.